Goździki w ciąży, właściwości przyprawy oraz ich wpływ na zdrowie przyszłej mamy. Goździki to jedna z najstarszych i najbardziej charakterystycznych przypraw, której intensywny aromat i korzenno-słodki smak od wieków wykorzystywany jest w kuchniach na całym świecie. Ich zastosowanie nie ogranicza się jednak wyłącznie do walorów kulinarnych, od stuleci docenia się również ich działanie wspierające zdrowie. W ostatnich latach rośnie zainteresowanie tym, jak goździki w ciąży mogą wpływać na samopoczucie i organizm przyszłej mamy. Czy właściwości przyprawy są w tym wyjątkowym okresie pomocne? Czy mogą nieść ze sobą pewne ryzyko? Jakie są zasady ich bezpiecznego stosowania i które formy goździków warto wybierać? Przyjrzymy się temu tematowi z uwzględnieniem aktualnej wiedzy i zaleceń. Aromatyczna i zdrowotna. Poznaj właściwości przyprawy cenionej przez pokolenia. Goździki to przyprawa, która od wieków cieszy się uznaniem zarówno w kuchniach całego świata, jak i w tradycyjnych systemach medycznych, takich jak ajurweda czy medycyna chińska. Suszone pąki kwiatowe drzewa czepetki pachnącej nie tylko nadają potrawom intensywny korzenny aromat, ale również wykazują szereg właściwości, które można określić jako zdrowotne. Zawarty w nich eugenol, główny składnik aktywny, ma działanie przeciwbólowe, przeciwzapalne i antyseptyczne, dzięki czemu goździki wykorzystywano dawniej między innymi przy bólu zębów czy infekcjach jamy ustnej. Ich szerokie zastosowanie obejmuje również łagodzenie dolegliwości trawiennych, walkę z przeziębieniem czy wspomaganie odporności. Przyprawa ta była kiedyś równie cenna jak złoto, a obecnie wraca do łask jako naturalny środek wspierający organizm. Goździki znane są również z wysokiej zawartości przeciwutleniaczy, co sprawia, że mogą chronić komórki przed stresem oksydacyjnym i spowolnić procesy starzenia. Skład chemiczny i bioaktywne substancje goździków. Goździki to przyprawa o wyjątkowo bogatym składzie chemicznym, który przekłada się na ich szerokie właściwości prozdrowotne. W stu gramach zawierają około dwieście siedemdziesiąt cztery kilokalorie, prawie sześć gramów białka, trzynaście gramów tłuszczu i aż sześćdziesiąt pięć i pół grama węglowodanów, z czego znaczną część, trzydzieści trzy i dziewięć dziesiątych grama, stanowi błonnik pokarmowy. Są także źródłem cennych mikroskładników: jedenaście i osiem dziesiątych miligrama żelaza, dwieście pięćdziesiąt dziewięć miligramów magnezu, sześćset trzydzieści dwa miligramy wapnia oraz dwadzieścia pięć mikrogramów kwasu foliowego. Takie zestawienie składników mineralnych czyni je wartościowym dodatkiem do diety, także w okresie ciąży, o ile są stosowane z umiarem. Najcenniejsze jednak są zawarte w goździkach substancje bioaktywne, na czele z eugenolem, związkiem o potwierdzonym działaniu przeciwbólowym, przeciwzapalnym, przeciwbakteryjnym i przeciwutleniającym.
Eugenol wspomaga łagodzenie infekcji jamy ustnej, bólu gardła, a nawet dolegliwości takich jak ból zęba czy stan zapalny dziąsła, szczególnie przy żuciu całych goździków. Obecne w przyprawie kwasy fenolowe, na przykład galusowy, garbniki, flawonoidy, kemferol, kwercetyna oraz seskwiterpeny, na przykład beta-kariofilen, wspierają układ odpornościowy, pomagają zwalczać bakterie, łagodzą stany zapalne i chronią komórki przed stresem oksydacyjnym. Dzięki wysokiej zawartości przeciwutleniaczy goździki mogą mieć korzystny wpływ na zdrowie przyszłej mamy, szczególnie w warunkach zwiększonego zapotrzebowania organizmu na ochronę przed wolnymi rodnikami. Jak stosować goździki w ciąży, by łagodzić nudności, ból zęba i dolegliwości żołądka? Choć goździki nie należą do grupy produktów niezbędnych w diecie kobiet ciężarnych, mogą przynosić wymierne korzyści zdrowotne, o ile są stosowane z umiarem. Jako aromatyczna przyprawa dobrze komponują się z herbatą, deserami czy daniami jednogarnkowymi, wzbogacając smak potraw i jednocześnie wspierając organizm przyszłej mamy. Ich działanie wynika z obecności substancji biologicznie czynnych, takich jak eugenol, przeciwutleniacze, flawonoidy i inne związki roślinne. Najczęściej wskazywane zalety stosowania goździków w ciąży to działanie antyoksydacyjne, wspomaganie redukcji stresu oksydacyjnego, który w ciąży może być szczególnie nasilony i prowadzić do niekorzystnych zmian komórkowych. Wspomaganie trawienia, pomoc w łagodzeniu wzdęć, uczucia ciężkości i niestrawności, które często pojawiają się w drugim i trzecim trymestrze. Działanie przeciwwymiotne, tradycyjne zastosowanie przyprawy w łagodzeniu mdłości, zwłaszcza w pierwszych tygodniach ciąży. Łagodzenie bólu gardła, żucie pojedynczego goździka może przynieść krótkotrwałą ulgę w stanach podrażnienia gardła. Działanie przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe, naturalne wsparcie odporności, wynikające z obecności substancji aktywnych ograniczających rozwój drobnoustrojów. Przeciwwskazania do stosowania goździków w ciąży, eugenol, olejek goździkowy, alergie. Choć goździki w ciąży mogą mieć korzystny wpływ na zdrowie, należy pamiętać, że nie każda ich forma i nie każda ilość będzie bezpieczna dla przyszłej mamy. Istnieją konkretne przeciwwskazania do stosowania tej przyprawy w nadmiarze lub w skoncentrowanej postaci, zwłaszcza w suplementach czy ekstraktach. Eugenol, będący głównym składnikiem aktywnym goździków, w nadmiernych dawkach może wykazywać działanie toksyczne. Badania laboratoryjne potwierdziły jego właściwości drażniące przy wysokich stężeniach, zwłaszcza wobec tkanek wrażliwych, takich jak błona śluzowa żołądka czy dziąsło. Olejek goździkowy jest szczególnie niezalecany w ciąży, ponieważ może powodować skurcze macicy oraz prowadzić do podrażnienia przewodu pokarmowego. Nawet niewielka ilość skoncentrowanego olejku może być zbyt intensywna dla organizmu ciężarnej.
Możliwe reakcje alergiczne obejmują objawy takie jak swędzenie skóry, ból brzucha, wysypka czy inne oznaki nietolerancji. Dodatkowym ryzykiem jest potencjalne zanieczyszczenie przypraw metalami ciężkimi. Problem ten może dotyczyć produktów niskiej jakości, pozbawionych odpowiednich certyfikatów. Dlatego kobiety w ciąży powinny unikać goździków w formie terapeutycznej, olejki, kapsułki, skoncentrowane ekstrakty i stosować jedynie niewielkie ilości suszonych goździków jako przyprawy. Przed włączeniem ich do diety warto skonsultować się z lekarzem lub dietetykiem. Praktyczne wskazówki dla przyszłych mam i dietetyków. Aby bezpiecznie korzystać z właściwości goździków w ciąży, warto przestrzegać poniższych zasad. Dodawaj goździki do naparów, na przykład z imbirem lub rumiankiem, ale nie pij ich zbyt często. Wystarczy jedna filiżanka dziennie w niewielkiej ilości. Unikaj skoncentrowanego olejku goździkowego, który może działać drażniąco i wywoływać niepożądane objawy. Stosuj goździki w całości lub mielone jako dodatek do potraw, kompotów, ciast, na przykład marchewkowego lub herbaty. Nie traktuj goździków jako zamiennika leczenia. Przyprawa może wspierać zdrowie, ale nie zastąpi leków. Skonsultuj się z lekarzem lub dietetykiem, szczególnie jeśli masz choroby przewlekłe, przyjmujesz leki lub istnieje ryzyko powikłań ciążowych. Zachowanie umiaru i ostrożność w stosowaniu przyprawy pozwala korzystać z jej zalet bez narażania zdrowia mamy i dziecka. Podsumowując, goździki w ciąży mogą stanowić cenny, choć nieobowiązkowy element diety pod warunkiem ich rozsądnego stosowania. Zawarty w przyprawie eugenol wykazuje działanie przeciwbólowe, przeciwzapalne i przeciwbakteryjne, co może przynieść ulgę między innymi w przypadku bólu gardła, nudności, niestrawności czy stanów zapalnych dziąseł. Warto jednak pamiętać, że nie wszystkie formy goździków są bezpieczne. Szczególnie należy unikać olejku goździkowego, który może działać drażniąco i wywoływać skurcze macicy. Również osoby wrażliwe powinny zachować ostrożność ze względu na ryzyko reakcji alergicznych. Najbezpieczniejsze są goździki mielone lub w całości, używane jako przyprawa do potraw i naparów. Kobiety w ciąży powinny zawsze skonsultować ich stosowanie z lekarzem lub dietetykiem, szczególnie jeśli mają choroby przewlekłe lub przyjmują leki. Dzięki świadomemu podejściu można skorzystać z właściwości przyprawy, nie narażając przy tym zdrowia mamy ani dziecka.